Wyjaśniali i się przyznali. Sprawcy pobicia Adama Niedzielskiego zostali dziś przesłuchani. Mężczyźni twierdzą, że byli tak pijani, że nie pamiętają, co i jak dokładnie zrobili. Znacznie wyraźniej tę sprawę widzi prokuratura.
Działali z powodu przynależności politycznej Adama Niedzielskiego. Pokrzywdzony nie był tutaj przypadkową ofiarą. Podejrzani wiedzieli, z kim mają do czynienia, upewnili się, że jest to Adam Niedzielski.
Były minister zdrowia został pobity w środę po południu. W restauracji w centrum Siedlec zauważyło go dwóch mężczyzn i zaatakowało, gdy Niedzielski wychodził z lokalu. Jak relacjonował polityk, sprawcy krzyczeli śmierć zdrajcom ojczyzny. Uderzyli go w twarz i leżącego skopali, a po chwili uciekli. Poszukiwani tego samego dnia wieczorem sami zgłosili się na policję.
trzydziestopięcio i trzydziestodziewięciolatek mieszkańcy miasta Siedlce. W momencie zgłoszenia się byli w stanie nietrzeźwości, mieli po około dwa promile alkoholu w organizmie.
Z powodu wagi sprawy postępowanie od prokuratury rejonowej przejęła okręgowa. Obaj mężczyźni usłyszeli dziś zarzut pobicia, grożenia Adamowi Niedzielskiemu śmiercią oraz narażenia go na bezpośrednie niebezpieczeństwo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu.